To zasadniczą cechą systemu jest niewolnictwo w sensie dosłownym. Żeby masa ludzi pracowała na jak najwęższą grupę i kastę nadzorców. Metody i techniki manipulowania ludzką świadomością są naprawdę świetne i wyrafinowane i kreuje się taką władzę, żeby się ludziom wydawało, że to są nasi liderzy, nasi przywódcy, którzy odpowiedzialnie, mądrze w naszym interesie pracują w służbie, prawda, naszej i my musimy dla nich pracować, za nich ginąć i walczyć, bo to jest coś dobre dla Polski i Polaków. A to jest właśnie nieprawda. Dajemy się oszukiwać i nabierać. To wcale nie jest władza nastawiona na to, żeby realizować nasz interes, tylko przeciwko nam skierowana. A tylko mają skuteczne narzędzia i metody inżynierii społecznej, czyli głównie narzędzia propagandowe, czyli wykorzystywania różnych technik dotarcia do masowego odbiorcy. Jeżeli my sobie tutaj gadamy, to dociera do paru osób. Jeżeli zajmiemy się propagacją tych treści, to dotrze do kilkudziesięciu, do kilkuset osób. A oni mają techniki i metody, że całą swoją głupotę, łajdactwo wciskają kilkudziesięciu milionom ludzi. Więc oni mają narzędzia komunikacji społecznej, a właściwie są to narzędzia manipulowania tłumem, takie, że ci ludzie dają się skutecznie ogłupiać, oszukiwać, a nawet wysyłać na jakieś bezsensowne wojny. No niestety nasz przeciwnik ma ogromną przewagę. Oni są strasznie cyniczni, a dysponują przeciwko nam owocami naszej pracy. I my nie mamy z czego nawet zbudować narzędzi komunikacji społecznej. Z czego my mamy wydawać gazetę, jeżeli nam zostaje tylko na przeżycie? A oni mają nasze pieniądze i oni mają stacje telewizyjne, oni mają portale internetowe, oni mają największe periodyki. Robione z całym cynizmem pod publikę. Przecież absolutnie nie jest dziełem przypadku, że po upadku PRL-u najpierw wszystkie tytuły polskiej prasy przejęli niemieccy wydawcy. Bo potem ta prasa nigdzie nie pisały żadne media o tym, że Niemcy przejmują banki i kapitał w Polsce. Prawda? Nie, Urząd Cenzury już nie zakazywał. Tylko wydawcy, właściciele jedne tematy dopuszczali, a inni nie. I Polacy nie byli o tym informowani i nie wiedzieli, w jakiej rzeczywistości żyją. I nasze banki zostały kupione za ułamkową wartość, czyli w połowie oddane za darmo zachodnim dysponentom i oni wiedzieli, co się w Polsce opłaca, a co nie. I to, co się opłaca, to wykupili, a to, do czego trzeba było dopłacać, zostawili nam.
No po prostu jest to ewidentna władza okupacyjna, a i jej fundamentem jest manipulowanie stadem niewolników i parobków. Manipulują bardzo skutecznie, naprawdę ludzie pod wpływem mediów, nawet pod wpływem internetu, choć to już jest stosunkowo wolne medium, nawet pod wpływem internetu są skutecznie ogłupiani. My jesteśmy ogłupiani może troszkę mniej, ponieważ my żyjemy w getcie. My jesteśmy takim środowiskiem, które odwołuje się do analiz logicznych, moralnych analiz, prawda? Jesteśmy pewnego rodzaju elitą i poszukujemy w internecie tych treści, które mogą nam coś dać. A to jest margines marginesu. A ludzie przeglądają takie portaliki, gdzie wchodzi nie 200 ludzi dziennie, tylko 2 miliony dziennie. I tam jest cały czas chłam tworzący fałszywy obraz rzeczywistości. Ludzie, którzy mają przeświadczenie, że świat wygląda w jakiś tam sposób, postępują zgodnie z tym standardem. A ten standard jest fałszywy. To jest fałszywy świat wirtualny, to jest ludziom jest podany czy zasugerowana jakaś rzeczywistość, jakieś pojęcie o rzeczywistości, dalece odbiegające od rzeczywistego stanu rzeczy. A rzeczywisty stan rzeczy jest taki, jak go się naprawdę obnaży, że w jak największym stopniu mamy efektywnie pracować, czyli nie tylko się narobić, ale żeby pożytek z tego był. Tylko nie dla nas, tylko dla naszych okupantów, dla naszych nadzorców mamy pracować. I z tego punktu widzenia optymalizuje się cały system. Cały system ubezpieczeń społecznych, z tego powodu wszystkie władze są zadłużone, że jak się nawet władza zmieni, to i tak będzie musiała długi spłacać, prawda, i tak będzie zdzierać z nas i oddawać komuś na owoce naszej pracy. To nie są przypadki. Po prostu cały ten model optymalizuje się z tego punktu widzenia. Wycisnąć z parobków i z niewolników, ile się tylko da. I nam się wydaje, że archipelag Gułag, jaki tam Sołżenicyn opisywał, przestał istnieć. On, że tak powiem, przepoczwarzył się. I teraz to wszystko, ta cała rzeczywistość, w którym żyjemy, jest właśnie taką rzeczywistością archipelagu Gułag. To już nie jest zlokalizowane na Kamczatce czy gdzieś na Syberii, bo tam jest mało efektywne. To jest tu zlokalizowane u nas, w dobrych warunkach. I żyjemy na takim standardzie, pozwalają nam żyć, żeby tylko nie było wybuchu rewolty społecznej. Dlatego jak przycisną śrubę mocniej, no to niektóre muszą dołożyć, bo oni by z głodu złapali za kosy. I stąd te programy 500+. To znaczy, że mieli taki plan, przykręcić śrubę. I się wiedzieli, żeby nie było rewolucji, jak przykręcą śrubę, to muszą przewidzieć część środków na dokarmienie tych, którzy by stanowili źródło rewolty. No i dokarmiają tych, prawda? Ale wszystkich pozostałych przyciskają coraz bardziej. I cały czas żyjemy w systemie absolutnie okupacyjnym.
A media niestety, media są w tej chwili podstawą, bo to nie tylko naga siła, żandarmeria taka, która nie pozwoli podskoczyć, bo dostajemy łomot. Oni tak działali w stanie wojennym, że jak ktoś podskoczył, no to go na ścieżkę zdrowia. Nie było takiej kategorii w polskim prawie, ale w praktyce była. Ustawiali dwa szpalery policjantów i przepuszczali wszystkich aresztowanych przez pałkarzy i pałkarze ich lali do nieprzytomności. W stanie wojennym wielu moich kolegów zostało tak zmasakrowanych, że kilka miesięcy w szpitalu były doprowadzani do jakiegoś stanu takiego, żeby ich można było przed sądem wojennym postawić. Tak byli zmasakrowani. I to dlatego, żeby się wszyscy władzy bali. A teraz stosują metody troszkę inne, już nie tylko strach, ale ogłupianie. Żeby się ludziom wydawało, że ta władza jest dobra, że to jest władza przez nas ludzi wygenerowana w demokratycznych wyborach, że to jest nasza władza, działa na naszą rzecz. Stąd różne prowokowane konflikty o jakieś tam dziwaczne rzeczy, żeby odwrócić naszą uwagę od istoty funkcjonowania i metod funkcjonowania tego systemu. I one się zasadzają właśnie na mediach, czyli na technikach, nie tylko technikach propagandy, ale na technikach manipulowania tłumem, bo do tego to się sprowadza, że propaganda jest jedną z metod. Jeżeli ktoś ma narzędzia propagandy, czyli narzędzia upowszechniania jakichś treści, docierania do wielu milionów, to tak te treści formułuje, żeby prawda o rzeczywistości nie została przeniesiona do ludzi, tylko jakiś fałszywy obraz rzeczywistości. I robią